Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagrałam historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i tak, muszę się przygotować, bo ja lecę na studia, a Nate pracuje z domu, więc tak. Muszę się szybko w coś ubrać. Przede wszystkim wyglądasz dobrze, bardzo dziękuję, ale jednak w coś ubrać się muszę, więc proszę mi tak nie schlebiać. Dobra, to są jeszcze moje inne rzeczy, ale to nieważne. Dobra. To jest nasze kotki, to je nakarmisz. Dobra. To jest twój telefon, ja biorę mój telefon. Dobra, zgaszam to teraz tak. Czekaj szybko. Wiecie, w sumie nieważne. Okej. Chodźmy teraz szybko na dół. Ja wezmę sobie coś do jedzenia z lodówki. Albo sobie coś szybko zrobię. Ty zostaw kotki. I muszę zaraz już lecieć na studia, bo nie chcę się spóźnić. Dobra. Czekaj, nakarm tutaj nasze kotki. Niech się tam usiądą gdzieś. Dobra. Co robisz sobie? Chyba zjem sobie po prostu tosta, nie będzie z cytryną. Dobra, a ja sobie zjem tosta z awokado. Dobra, szybko jakaś herbata, czy coś takiego, czy kawa, nie wiem co tam jest. Ale wstaję z zmywarki. Ej, to wszystko było czyste prawie, dobra. Opiekuj się kotami. Pamiętaj, dobrze, dobrze. I pamiętaj o kotkach. Najbardziej, dobra. Kate, ja lecę, to pa. Pa. Dobra, muszę teraz szybko zdążyć na studia, polecieć i tam zdążyć w ogóle. Nie wiem, czy zdążę, mam nadzieję, że zdążę. <laughs> To nie pół żartem, pół serio. Mam nadzieję, że zdążę. Dobra. No lecę, ja nie mogę, boję się naprawdę, że nie zdążę na te studia. Ale mam nadzieję, że zdążę. Dobra, dzień dobry. O, dzisiaj się pani nie spóźniła. <laughs> No. Dobrze, czekamy jeszcze na kilka osób i wtedy możemy zaczynać. Dobrze. Dobrze i możemy zaczynać. Teraz wyświetlę wam tutaj materiał. Proszę poczekać sekundkę. Dobrze. Teraz proszę, niech każdy to tutaj napisze i zaraz przejdziemy do dalszej lekcji. Ja teraz tutaj jeszcze mam co napiszę, co macie napisać, a ja pójdę po wasze sprawdziany.
Dobrze. Już napisane super. Nie napisałam jeszcze. No i to super. To sobie zobacz od kogoś. Mhm. Dobrze, to ja już idę po wasze sprawdziany. Sekundkę. O, to dla moich widzów. Takie słodkie serduszko. Dla moich widzów, którzy subskrybują i dla moich fanów. Dobra. Lecę po te sprawdziany tych parów. Czekaj, ile ja mam ich? 5. Dobra. 5 tych. Dobra, już ci daję. 5. Najgorzej. No nie, najgorzej, najgorzej. Weź mi tu pomóż to przenieść. Dobra, już ci pomogę. Zaraz wam rozdam. Najpierw muszę to sobie rozłożyć. Dzięki, proszę. Ach. Dobrze, najpierw przepisane, super. To teraz to sobie przepiszcie, ja wam rozdam sprawdziany. Proszę dla ciebie, tutaj, a tutaj C było dla ciebie, A plus D. Jak to D? Dlaczego to ten D? Bo się nie uczyłeś, ale D minus? Tak! Dobra. Przepiszcie to i ja tylko sobie sprawdzę obecność. Dobra. I ostatnie. Dobrze. Już zobaczyliście sobie sprawdziany, to zaraz mi je dajcie. A co pan z nimi robi? Ja je sobie zostawiam, a pan ich właśnie wyrzuca do kosza. Patrz się w swoją kartkę, nie patrz mi, co ja robię. Ja wiem, co ja robię. Okej, przecież taki będę. Ale Dobra, przepiszcie jeszcze to i to i... Dobra, jak to się wyłącza? O, tak. Dobra, jeszcze wam tutaj napiszę. Tutaj. Dobrze, tutaj tak, tak, tak. I to proszę pana, co żeż znowu? No jeszcze nie zdążyłam. No to twój problem. No i tutaj wasza praca domowa. Proszę pana, dlaczego tyle? Bo tyle mi się chciało. Aha. Proszę pana, ale nasza praca domowa zajmuje całą tablicę. Nie całą, nie całą wcale, proszę pana, dosłownie całą. Wcale nie całą tablicę zajmuje. Proszę pana, ona dosłownie zajmuje całą. Nie, nie zajmuje. Dziękuję, do widzenia. Ale jak to do widzenia? No, skończył się lekcja. A ta praca domowa? No, macie ją zrobić w domu? O, ja nie mogę. Na jutro wszyscy, bez wyjątków. Dobrze. Och, dobra. Chcę już iść do domu, poprzytulać się z moimi kotkami, zjeść sobie w spokoju obiad. Ach, i zrelaksować się w basenie. To jest to, czego teraz po prostu potrzebuję.
Wreszcie do domu. Po studiach jest to bardzo męczące. Jestem. O, cześć. Też skończyłeś już? Tak, dobra. To chodźmy, dobra, zjemy sobie coś i zaraz sobie spokojnie odpoczniesz. Dobra, usiądź, a ja tam przygotuję. Cześć, kotki. Cześć, słodziaki. A dobra, przygotuję, żeby nie musiała ona przygotowywać znowu. Przygotuję nam tortillę. Dobra. Okej, połóż kotki, już kładę i proszę dla ciebie. Jeszcze czekaj, picie. Już leję. I bardzo dziękuję, nie ma za co. Teraz jeszcze tylko to przełożę. I co tam, jak tam na studiach? No, ciężko dzisiaj było. Dobra, zabierzemy kotki, wyłączymy telewizję i chodźmy do góry. I pojedziemy i się zrelaksujemy na basenie po tak ciężkim dniu. A u ciebie w pracy? No wiesz, jak to w pracy, dużo roboty, ale udało się, wszystko jest ogarnięte. A w ogóle już tam widziałeś? Ktoś coś dodał na balkonie? Wiesz co? Nie, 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 jeszcze nie przyjechali, żeby dodać rzeczy na balkon. A, okej, czyli dopiero będą. No tak, no bo muszą, czyli nie tam, żeby nie uzupełnili wszystkiego. No nie, nie, nie. A, okej, dobra, no spoko. Dobra, kotki pewnie będą chciały sobie tu posiedzieć. A my się w spokoju zrelaksujmy. O! I się zmoczył jeden. Dobra, chcesz też? Tak, chętnie. Dobra. Pyszne. Dobra. Albo jeszcze jeden. Ja chcę jeszcze jednego. Dobra, jeszcze jednego. No, jeszcze jednego. Niech będzie. Dobra. Okej, teraz. Już wystarczy, dobra. A jeśli taka historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę z wami już w następnym filmiku. Pa, pa!